Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Wild West Dynasty i sytuacja jest taka, że prawdopodobnie poleci zwrot tej gry. Ja jeszcze chwileczkę sobie z nią tam pograłem, po to, żeby sprawdzić, czy mam ochotę w nią pograć i wam powiem, że no bardzo drętwa jest ta gra. W sensie, no <clears throat> jak może ona by wyszła z 10 lat temu, to może by była całkiem, całkiem, ale gra ma no taki na przykład dziwny problem z tym, że u mnie FPS-y nie wchodzą powyżej czasami nawet 40, ma takie dosyć czasami mocne spadki, jak gdzieś spojrzę, gdzie się coś dzieje. Mapa też wydaje się dosyć mała, bo zobaczcie, tu jest ten obóz tego gościa. Myśmy może biegli od niego z pół minuty czy coś. <laughs> Już tak jakby mapa się kończy, bo ta mapa nie jest duża, więc prawdopodobnie będą ją chyba powiększać, przynajmniej mam taką nadzieję. Poza tym ta gra, mam takie wrażenie, jakbym grał, no mówię, właśnie w grę, która ma, nie wiem, z 10 lat. Ta animacja, te przycięcia takie cały czas są. Ta grafika też jest taka, no nie na dzisiejsze standardy, zważywszy na to, że czasami te asety, co widziałem, tak zawsze sobie porównuję do tej gry, co gościu zrobił w 2 tygodnie, ten z zombiakami Deadly Stillness. No i tam jednak ta gra no, miała to dużo, że tak powiem, lepiej wszystko zrobione. No nie była ta gra, wiadomo, ale chodzi o to, że gościu w pojedynkę był w stanie to tak dużo zrobić. A jeżeli tu tak długo robią grę i ona jest w takim stanie, jak jest teraz, te animacje nawet są takie, no takie dosyć toporne. Też powiem wam szczerze, nie podoba mi się to sposób, w jaki rozmawiamy z tymi ludźmi, ponieważ tu mamy klikanie, to odpowiadamy. Tak naprawdę też większego sensu przy tym klikaniu nie ma, bo prawie zawsze to samo nasza postać. W sensie, że nie to samo, tylko że nie mamy wyboru, nie? Więc obecnie na ten moment chyba będę właśnie zwracał tą grę. Może do niej wrócę w przyszłości. Nie wiem kiedy. Coś tutaj sprawdzałem, jak to budowanie wygląda. I takie tam te jakieś proste misje do zrobienia tutaj mamy. I wam powiem, że no właśnie negatywne mam odczucia odnośnie tej gry. No dużo by mówić, ale jeżeli macie ochotę, możecie sprawdzić. Druga sprawa to też cena tej gry, która no 100 zł, powiedzmy bez promocji, tak? To na tyle, co oni tam wyceniają.
Nie jest czymś, co za taką grę w takim stanie powinno być. Ja rozumiem, że tutaj wiecie, no możemy wesprzeć twórców. No, teraz nawet widać, nie wiem, czy widzieliście, jak mi przycinała się ta gra. I też dla porównania odpaliłem sobie Medievala, pierwsze odcinki, no i no gra też nie była może na jakimś najwyższym poziomie w porównaniu do tego, co jest teraz i co było wtedy, bo jest jednak ta różnica, ale mimo wszystko jest to lepiej tam zrobione, a tamta gra, ile to może być, z 2 lata będzie od wyjścia we wczesnym dostępie Medievala, no i też wydaje się, że tam gra jest graficznie nawet lepiej wygląda, co jest też dosyć śmieszne, więc ja tutaj właśnie dogrywam, powiedzmy tak, żeby nie było tych 2 godzin, bo powyżej 2 godzin nie można zwrócić gry. No i raczej już jestem pewny, że będę ją zwracał. Z drugiej strony też zacząłem grać w Spaceborne, który bardzo pozytywnie mnie znowu zaskoczył, gdzie nie oczekiwałem tego, co ta gra tam sobą zaprezentowała, a jest na dużo wyższym moim zdaniem poziomie niż jedynka, więc jest jednak ten ogromny progres i miło mnie zaskoczyło. A tutaj liczyłem, że z racji tego, że gra jest od tego samego wydawcy co Medieval, to że będzie to jakoś tak, może no nie mówię, żeby miała być kopia typu Medieval Dynasty, ale na Dzikim Zachodzie, przy czym nie obraziłbym się, jeżeli by tak było i by od razu skorzystali powiedzmy w jakiś sposób z tego, co oni mieli tam dostępne. Ja nie wiem, czy jako, że Toplitz jest wydawcą, czy może jakoś wpłynąć na to, żeby oni się między sobą czymś tam podzielili, no nie wiem, ale że będzie powiedzmy w jakimś takim dobrym stanie. A ta gra raczej kojarzy mi się z jakimiś takimi właśnie starszymi grami westernowymi, typu jakiś Red Dead Redemption 1, chociaż nie wiem, czy jedynka Red Dead Redemption nie była mimo wszystko jednak na wyższym poziomie niż to, co tutaj widzimy w tej grze. I jakaś tam jedna gra też coś tak kojarzę, ale teraz nazwy nie mogę sobie przypomnieć. Więc też coś podobnego było. No to widzicie, tak wygląda. No tu mamy to miasto. Ja nie wiem do końca, gdzie my mamy sobie postawić swoją bazę, bo jak widzicie, no tego miejsca za dużo tu nie ma. To już w ogóle rzeka jeszcze płynie. No pojawiają, no mam niby na najwyższych ustawieniach graficznych grę, a potrafią mi się drzewa pojawiać. Tak jak nie wiem, czy widzieliście przed chwilą. Możemy się napić wody. Wyczyść wyposażenie. O, no, drzewa się pojawiają na odległość, nie wiem, 30 metrów. Gdzie ja mam wszystko ustawione teoretycznie według opcji graficznych na maksa, nie? Też to bieganie i męczenie się postaci jest takie trochę tępe. Znaczy, no to jest typowo do grach, ale on tak biegnie, męczy się. No ja zrobię kilka obrotów i FPS-y mi no lecą na łeb na szyję, nie?
A mówię wam, aż no tak jakoś nie chce się grać. Tak jakby czasami są takie gry, że się odpala i to jest takie wszystko przyjemne, płynne i tak gra się w to przyjemnie, to tutaj tego nie czuję w ogóle. Tutaj mam ochotę po prostu wyłączyć tą grę w tym momencie. Bo mówię wam, no zmusiłem się, że jeszcze, żeby pograć do tego czasu, co ja tam mam, żeby było w pobliżu tych 2 godzin, żeby nie było, że ja zagrałem 30 minut i wiecie, i oceniam grę, ale no po pograniu tej ponad godziny, po robieniu tych jakichś tutaj rzeczy, po bieganiu sobie troszkę po mapie, no to gra jest po prostu moim zdaniem na ten moment słaba i nie warta tych pieniędzy, którą za nią chcą twórcy. Oczywiście wiadomo, jak ktoś ma ochotę, no to może tutaj wesprzeć twórców swoją kasą. No i nie wiem, może grać, może nie. Ale ogólnie próbować sobie w nią grać. Zobaczymy łuk, jak się strzela z broni, bo w sumie nie miałem okazji jeszcze. Też jest to dziwne, że o ile na przykład w Medievalu klikało się po prostu cyferkę, tak tutaj jest to, że klikamy, to musi być wybrane, co my chcemy, nie? Czyli, że tutaj to, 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 to. <clears throat> Zobaczmy, jak się z łuku strzela. Aczkolwiek też w ogóle żadnych dzikich zwierząt nie widać. Aha, dobra, to ja muszę mimo, że on ma teoretycznie napiętą tą, to ja jeszcze muszę trzymać, tak? Bo jak tak zrobię... Co jest trochę dziwne. Strzał, no niestety nie można podnieść. No i te animacje mnie bolą, boli mnie po prostu patrzenie na te animacje, nie? Z ciekawości włączę sobie Deadly Stillness, żeby tak dla porównania mieć z tą jego grą. No, ale ogólnie no gra jest moim zdaniem słaba i będzie zwrot. Więc z mojej strony no nie polecam na ten moment gry, chyba że ktoś naprawdę chce, i raczej bym zalecał poczekanie na to, aż będzie ona w jakiejś, nie wiem, wersji 0.5 czy coś takiego i wtedy można wrócić, zobaczyć. Ja też zapewne wrócę, jeżeli ta gra będzie rozwijana, bo to też nie wiem, czy może się tak nie zdarzyć, że przy tak dużej ilości negatywnych recenzji, bo jest ich bardzo dużo na ten moment, w sensie jest większość negatywów jest, z tego co pamiętam, na Steamie, to czy nie dojdzie do takiego momentu, że po prostu twórcy dojdą do wniosku, że jednak nie i nie ma sensu dalej, nie wiem, rozwijać tej gry, albo po prostu fundusze im się skończą, bo to też jest możliwe. Tak więc tak, to jest, że tak powiem, koniec na ten moment. No to nawet nie można nazwać serią, ale no nawet nie zaczynam serii z tej gry, ponieważ będę ją ja osobiście zwracał. No nie podoba mi się gra, nie podeszła mi, jest dla mnie ona taka bardzo toporna i przestarzała. Więc to tyle z tej gry. Jak na razie przynajmniej mam nadzieję, że w przyszłości będzie Ulepszona, poprawiona i tak dalej, i tak dalej. I wtedy będziemy mogli w to grać. A to tyle z mojego gadania. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w jakichś innych odcinkach. Siemaneczko.